Cześć, tu Antek w Piłkę i zapraszam Was do omówienia wczorajszych wydarzeń piłkarskich, czyli z dnia 11 stycznia. Zapraszam. Jadon Sancho zostaje wypożyczony z Manchester United do Borussii Dortmund, czyli wraca do klubu z Dortmundu. Jest wypożyczony do 30 czerwca tego roku, a opłata za te wypożyczenie jest to 4 miliony euro. Martin Polacek wraca do Polski. Były zawodnik m.in. Podbeskidzia Bielsko-Biała podpisał umowę z Sandecją Nowy Sącz. Zobaczymy, czy pomoże Sandecji utrzymać się w drugiej lidze. I przeniósł się do Nowego Sącza Słowak jako wolny zawodnik. Leonardo Bonucci przechodzi z Unionu Berlin do Fenerbahce. Cena tego transferu jest nieznana, ale wiemy, że podpisał umowę do 30 czerwca tego roku. Radu Dragusin, rumuński środkowy obrońca z Genoi, przechodzi do Tottenhamu za 25 milionów euro. 21-latek ma w swoim CV na przykład Juventus, no i podpisał umowę do 30 czerwca 2030 roku. A na koniec Eridier, 29-latek, przechodzi z Tottenhamu do Bayernu Monachium. No i podpisał umowę z Bawarczykami do 30 czerwca również tego roku. Jeśli chodzi o mecze, to wczoraj Puchar Włoch i Super Puchar Hiszpanii, a za to dzisiaj Premier League, Ligę, Bundesliga i La Liga. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Zapraszam na moje media społecznościowe. Jak oglądacie na TikToku, to zapraszam Was do zaobserwowania mnie tutaj i do tego filmu. No i już widzimy się jutro. Cześć!